Cześć, w tym filmie zrobimy sobie takie krótkie podsumowanie moich kilku wizyt w Lego Store w Krakowie. Na tym filmie zobaczysz zarówno, jak wygląda Lego Store w Krakowie, co ma do zaoferowania, jak również jak zmieniała się jego ekspozycja na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy. Aktualnie widzicie fragment ze stania w kolejce podczas mojej pierwszej wizyty pod koniec maja. Była to pierwsza sobota zaraz po otwarciu. Jak widzicie, kolejka całkiem spora. Niestety wówczas nie dało rady nagrać jakiegoś bardziej jakościowego materiału, bo jednocześnie ze mną było w sklepie ponad 50 osób, dlatego tutaj już macie fragment z następnej wizyty około 20 czerwca, a więc miesiąc później. Ciekawostka, kto wcześniej nie wiedział, ja nie wiedziałem. Tutaj widzicie, pani ma takie oto skrytki, z której wyjmuje na bieżąco zestawy. Jak widzicie, ówczesna moja wizyta zbiegła się z premierą nowych zestawów z serii Jurassic World. Fajne tutaj właśnie dinozaury, świetna gratka dla fanów. Następnie zaraz obok, po sąsiedzku, no coś, co wielu na pewno z Was interesuje, ścianka Pick a Brick. Natomiast zaraz kolejna ciekawostka, nie wiem, jak jest w innych Lego Store'ach, w innych miastach, natomiast tutaj widzicie taka specjalna przegródka, gdzie pracownicy wrzucają taki miszmasz, miks różnych klocków, różnych elementów. I to tak na szybko, pierwsza wizyta, którą przynajmniej udało się nagrać w okolicach 20 któregoś czerwca. Niedługo potem mieliśmy, widzicie, tą akcję ze smokiem, natomiast również wtedy była kolejka, nawet miesiąc po premierze, no ale cóż się dziwić. Następna wizyta miała miejsce jakoś w drugiej połowie października i na szczęście trafiłem na taki luźniejszy dzień. Było trochę przestrzeni i można było nagrać jakiś dłuższy, sensowny materiał. Na razie Was zostawiam z muzyczką i zapraszam do oglądania.
Jak widzicie, tak jak wspominałem, udało się trafić na taki dość luźny moment, gdzie było bardzo mało osób i jak widzicie, można było spokojnie nagrywać. Jeśli dobrze pamiętam, to było w okolicy, no przed Halloween, druga połowa października, natomiast już wtedy zaczęły się pierwsze świąteczne ozdoby. Ta moja wizyta z kolei zbiegła się z niedawną premierą Gwiazdy Śmierci, aktualnie chyba najdroższego zestawu, jaki istnieje, katalogowo ponad 4000 zł. Co ciekawe, pytałem się pani w sklepie, czy w ogóle ktoś to kupuje, czy tylko przychodzi pooglądać. O dziwo, naprawdę powiedziała, że kilka dobrych gwiazd już zeszło. Jakkolwiek sam osobiście wielkim fanem nie jestem i u mnie raczej tego zestawu nie zobaczycie, to jednak no podziwiam, no jest to kawał kolosa i rozumiem, że ktoś chce go mieć jak najbardziej w swojej kolekcji. I kończymy tą oto wizytę, która miała miejsce przed Halloween i powoli zmierzamy do ostatniej jak na razie mojej wizyty w Lego Store. Ostatnia moja wizyta miała natomiast miejsce w drugiej połowie listopada, jakieś niecałe 2 tygodnie temu, dlatego aktualnie pokazuję Wam dokładniej tą oto ściankę, ponieważ w dalszym ciągu może ona być przynajmniej częściowo aktualna, więc jeśli ktoś z Was rozważa udanie się, no to może się tutaj przyjrzeć, czy coś by go nie interesowało. Tak jak mówię, Nie obiecuję, że wszystko tutaj będzie aktualne na dzień dzisiejszy, ale z dużą dozą prawdopodobieństwa przynajmniej część rzeczy powinna być wciąż aktualna. W następnej kolejności przechodzimy do budowy minifigurek i tutaj już, jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo świątecznie różne rzeczy typu elfy, typu części jakieś takie mikołajkowe, czerwone. No już w zasadzie na całym sklepie rozlewa się taki oto świąteczny klimacik. Tak jest również z ekspozycją, z gablotkami, z zestawami. Jest już bardzo, bardzo świątecznie. Choinki, pociągi, Mikołaje, no co dusza zapragnie. I ponownie, na razie bez mojego komentarza, zostawiam Was na dalsze oglądanie ekspozycji, która no mniej więcej jest aktualna, tak? Przypominam, że to jest stan sprzed około 2 tygodni. I to tyle. Tak wyglądały moje dotychczasowe wizyty w Lego Store w Krakowie. Były ich 4 od momentu otwarcia. Daj znać w komentarzach, jak Ci się film podobał i czy Ty również byłeś w Lego Store w Krakowie i jak wspominasz. Dzięki, cześć!